Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Szymon. No myśleliście, że bez meczu wezmę sobie. Aj, pomyliliście się. I już teraz daję kondycję moim zawodnikom. I będę grał ze Starixem, tak. Będziemy grali. I teraz zobaczmy status. Jaką tam kondycję mają? 71. Komu tutaj wypada dać kondycję? Wszystkim wypada dać kondycję. Z tego meczu myślę, że będą skróty na pewno. Kondycha. Gdzie jest kondycha? Gdzie jest kondycha? Musi być kondycha, bo jak zawodnicy nie będą mieli kondychy, to siądą kondycyjnie i niestety nie będzie się dało nimi zbytnio grać. Zobaczmy zaraz. Użyj karty jednorazowej. Za chwilę będziemy już grali i będzie się naprawdę świetnie działo. Już za chwilę będziemy grali. Oczywiście Starx nie będzie miał teraz żadnego tego, że nie będziemy rozmawiali ze sobą na Skype'ie, ale będziemy grali i co się wydarzy? Pamiętajcie, to jest dwumecz. No Starx, poczekaj. Ja tutaj jeszcze nie jestem gotowy do gry. Wyślę mu tylko, żeby poczekał. Poczekajcie, ludzie. Tylko za 2 minuty będziemy już grali. Zaraz zobaczmy, używamy karty jednorazowej, żeby Falcao także dobrze biegał po boisku. Zobaczmy. Kondycja, jaką kondycję ma nasz zawodnik? 79. No i teraz zobaczmy dalej. Kto już nie gra w FIFA World? Jest offline, no i dlaczego? Jest już offline. Za chwilę może będzie online. Bo to by było naprawdę dziwne. Alessandrini. No ja już za chwilę będę mógł grać. Dobra, już mam gotowy skład i za chwilę będziemy przechodzili do spotkania. No to siemaneczko, z tej strony Szymon. Gramy teraz ze Starksem 16 w FIFA World. Nareszcie można powiedzieć. No myślę, że dawno z nim, nigdy w życiu z nim nie grałem. To będzie ciekawe. Jezus, ale mi serce drży. Uff.
Ale się laguje. Pomiń, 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 pomiń. Dobra. Myślę, że jestem lekko faworytem, bo on przegrał z Unem, a ja z Unem wygrywam ostatnio. Jezus Maria, co? Jezu! Co się stało moim graczom? Myślę, że do czasu meczu to im zniknie, bo bym się zdenerwował, jakby mój zawodnik biegał z jakimś takim kikutem nad głową. A przynajmniej by dobrze strzelał wtedy z główki. Jezusie, ej, on dalej to ma na głowie. Co za bug FIFA. Co się stało? Kto ma w ogóle taką głowę? Czyż on będzie tak strzelał z główki jak hej? No ludzie. No to będzie nienormalne. Już się ten mecz zaczyna w dziwny sposób. Spokojnie, Grosicki. Stulela z tą dziwną jakąś fryzurą. Moi gracze mają już dosyć dobrą kondycję. Grosicki, Grosicki, Grosicki środkiem pola. Grosicki! Ajajaj. Spokojnie, ale nic nie widać. Spokojnie, ale straszne lagi. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Cofajmy do tyłu. Ja myślę, że tutaj będzie ciężko wygrać ten mecz. Jezu, tam ja nic nie widzę. Pierwszy raz w życiu mam taką sytuację, żeby to tak wyglądało. Łap piłkę. Teraz ten zawodnik z tym jakimś kikutem. Alessandrini to jest, o Jezus. Ale ciekawe, czy on też takie coś widzi. Już prosto się nie da grać.
Nie jest to dziwne, że on się przewraca. Jezu! Jezusie! Jezusie! Jezu! Boże święta, ale sytuacja zaraz Starksa. Grajmy drugim skrzydłem, bo tam to nic nie widać. Prawie straciłem bramkę z takiej głupiej sytuacji. No nic, no ale trzeba się z tym pogodzić i grać. Ależ to teraz by zrobił. Aj nie, on teraz będzie grał tym skrzydłem, bo ja tam nic nie widzę. To jest jego atut. To skrzydło to będzie jego atut, ja już to widzę. Straszne, na serio. Bisevac goni Belfodiego nad bramką. No i dalej nic nie widzę z tego. To jest bez sensu. Ja myślę, że to zniknie do meczu. A naprawdę FIFA World to jest gra śmieszna. No i czemu teraz to sędzia przerwał? Jezus Maria, dobra. Druga część meczu teraz. Zaczynamy. Dobra, druga połowa, ja już się nie skapnąłem, ale już zacząłem. Dobra, gramy. Czemu tam znowu, Jezu, ja nic nie widziałem. Jezu, znowu nic nie widzę. Tam się nie da grać. Ja! Jest nienormalna ta gra. Ta gra jest na serio nienormalna. Ja nic nie widzę. Jezu! Niech to zniknie wreszcie. Niech to przecież zniknie! Nie, ja go zdejmę zaraz. Ja zdejmę tego gracza. Ja nie dam rady grać. Ja nie dam rady grać w taki sposób. Bo jeżeli ja mam sytuację, to cały czas się mnie psuje. Właśnie przez takiego jednego zawodnika. Teraz pewno znowu tutaj ich pięknie wymanewruję. Poczekajcie, no zastopuj grę.
Bo te normalne koguty to jeszcze da się wytrzymać. Skład, zmiana. Nie, to jest nie do wytrzymania ta gra. Ten mecz powinno się powtórzyć, bo to jest śmieszna gra w ogóle. To nie jest gra. Szejka lada, żeby nie było jakiejś wielkiej zmiany w tempie gry. Gramy na nowo. Śmiech na sali po prostu z FIFA World. Faul, no! Nie wznawiaj szybko. A, dobra. Wznowił szybko. Teraz zmiana. Już nic mi nie będzie przeszkadzało w grze. W normalnej grze. A teraz ten wielki lag. I co się stanie? Wielki lagus FIFA World. Co się dzieje? Utracono połączenie z przeciwnikiem. Dlaczego? Tego nie wiem. Za chwilę się o tym dowiemy. Dobra, ludziska, ja już wszystko wiem, tylko jeszcze nie wiem, co robić. Bo mu lagowało mu po prostu ekran. Mi też lagowało i to chyba nawet nie wiecie jak. Bardzo się przez to denerwowałem, bo widzieliście tego zawodnika, który mi wszystko całe boisko zasłaniał. Widzieliście go? Widzieliście? Na serio? Widzieliście go? To było straszne. Więc co będziemy robić, to dopiero za chwilę zdecydujemy. A na razie się z wami żegnam. Prawdopodobnie to będzie walkover chyba, ale nie wiem jeszcze. To było naprawdę dziwne. Ale naprawdę ciężko mi się grało, chociaż tam dwie bramki powinienem strzelić, jednak dwa razy nie widzę, co się dzieje, nie widzę, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje, a tu kurde jakiś zawodnik z taką czupryną mi zasłania całe boisko. Na razie do się piona.